Z tej strony pangra i witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy na serwerze i zobaczcie na to. Zią, latam sobie, po prostu. Jestem adminem, nie no, żartuję, nie jestem adminem. Kupiłem rangę sponsor, może mnie widać, widać mnie, widać mnie. Widać, po lewej stronie jestem, tam gdzie jest sponsor, możecie, albo tutaj jest, tu jest. Turbo pangra. Kupiłem sobie na stronie craftmc.pl, możecie sobie też kupić, chyba 30 zł kosztował. No, myślę, że fajne na całą edycję, a daje fajne rzeczy typu latanie. Dosyć tanio tam jest klucze, można kupić za tanią cenę niż kupować. Fajne rzeczy można. No i cóż, dzisiaj zorganizuję kolorki. Dokładnie, to jest taka konkurencja, w której się zmierzają wszyscy gracze. Już 48 mam, to będzie dużo książeczek. O panie, będzie bardzo dużo książeczek. Później mogę je sprzedawać w sumie. Ale zrobię kolorki, przygotuję się do tego. Ale zanim to muszę przygotować i jeszcze nie wiem, o co to zrobimy, ale już mi nie starczyło tego, mam już strasznie dużo książeczek, później sobie coś z tym zrobię. Dobra. Ludzie, jak widać, robią kolorki, nawet o takie pieniądze. Ja wygrałem wczoraj, zrobiłem ankietę, mogę już wam powiedzieć, wygrałem czołg Tygrys. Dokładnie. I tutaj rzeczy, które mogę przez sponsora, polecam wam. A między Sponsor Plus a sponsor jest różnica aż 70 zł, więc według mnie się nie opłaca Sponsor Plus. Mogę takie komendy. Fajny jest fly, mogę latać, nick, dostęp do podmiany nicku i zobaczcie, jak się natrudziłem, żeby napisać sobie kolorowy nick. Ludzie mi po prostu musieli pomagać. Czekajcie, gdzie to tutaj jest? O, coś takiego, taką komendę, kurde, musiałem wpisać, żeby był kolorowy nick. A to macie wszystko opisane. Możliwość craftingu, zmiany pogody. No, myślę, że bardzo fajna rzecz. Ten sponsor. I co? Posiada większe limity na działkę. Dokładnie mogę 12 set home'ów zostawiłem i mam drugą działkę, na którą zaraz się teleportuję. I tam będziemy robić kolorki, ale na sklepie, ukośnik sklep. Kupię sobie wełny dużo. Tak, co będzie kolorowe bloki. Co jest tańsze? 24, jeden żółty beton. Okej. A wełna, czekajcie. Sklep. Wełna kosztuje dla przykładu 12 tylko, więc no ja biorę wełnę, bo to jest znacznie tańszy biznes. Więc wełna się bardziej opłaca. Jeżeli mamy brać udział w kolorkach, to chyba będziemy brać te najpodstawowe kolory, gdzie ja wybiorę i zaraz się widzimy. Ok, dodaj do tego, potwierdź zakup. No i tak możemy kupić. Zielony jeszcze zrobimy.
Czerwony musi być, takie wiecie, podstawowe kolorki. Jak to jest w tej konkurencji, zaraz wam może wytłumaczę, o co chodzi, dla tych, co nie wierzą. I ewentualnie szary. Myślę, że mamy już tego strasznie dużo. Więc jeszcze tylko, no dobra, bez szarego to są podstawowe kolory. Mamy ich już, zobaczcie ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tyle chciałem, tyle będę miał. Więc teraz lecimy na ukośnik PH, ale na drugą moją działkę. Można mieć 30 działek. O kurde, tego się nie spodziewałem, ale będę robił dużo, dużo fajnych rzeczy, więc oglądajcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Dobra, i chcę zorganizować te kolorki tutaj, więc zrobimy taką wielką planszę. Jak mamy 6 kolorów, to zrobimy ją na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I robimy ją 3, 4, 5, 3, 4, 5. Do góry tak będzie wyglądać. Pyk, tutaj robimy już tak. Cyk. Tak to myślę, że będzie ładne. I z łupkowych cegieł, chociaż będzie lepiej ładnie kamień wyglądał. I tutaj będzie miejsce na bloczki. Dla tych, co nie wiedzą, co to kolorki, zaraz wytłumaczę. To taka, można powiedzieć, konkurs. Zobaczymy, czy będą się do mnie ludzie teleportować. Myślę, że tak, tylko muszę podać dosyć bardzo dobrą cenę. Dobra, tutaj robimy miejsce. Dobra, i dajemy sobie te wszystkie kolory. Tutaj, czyli pomarańczowy, biały, czerwony, zielony, niebieski i żółty. I tutaj będziemy takie nawarstwiać bloki i ten, kto będzie pierwszy do góry, po prostu wygra daną rzecz. Zaraz wam to bardziej wytłumaczę dokładniej. Myślę, że taką planszę, <clears throat> przepraszam, zrobimy tutaj. 3, 4, pyk. Taka plansza. Myślę, że wystarczy. I zaraz jak to zrobię, to się widzimy. I też fajnie, słuchajcie, nożyczki kupiłem, już tutaj robię, że jak wpiszę sobie chyba... Zaraz zobaczymy, jakie są komendy jeszcze raz, bo ja nie jestem przyzwyczajony do tych komend. Zapiszę sobie gdzieś. Możliwość leczenia się heal i feed, możliwość uzupełnienia głodu, C, możliwość wyczyszczenia całego ekwipunku, repair, dostęp do naprawy przedmiotu, repair all, kośnik, repair. Zobaczcie teraz na moje nożyce, co się z nimi stanie.
Pyk, naprawią się. Super, co? Tak oto skończyłem zrobienie kolorków. Tu będę robił jakieś różne, na tej działce będę robił różne takie właśnie rzeczy. I zobaczcie, o to chodzi, że na przykład zapraszamy tutaj graczy, oni wchodzą do boksów, my ich zamykamy. Oczywiście później ich wypuszczamy i oni tutaj są. No i tutaj macie kolory, na przykład dajemy na to. I tutaj, jeżeli ktoś na przykład dajemy kto pierwszy i dojdzie dotąd, to wtedy on wygrywa. Czyli jak na przykład tutaj jest taka sama szansa na wylosowanie tego samego, więc jak kliknę, wylosuje się biały, daję blok biały. Zielony, daję blok zielony. Biały, daję blok biały. I jak to tak dojdzie, na przykład taki biały będzie miał szczęście i to dojdzie do samego końca, to on wtedy wygrywa konkurencję. Myślę, że ciekawe. Ja to oczywiście zniszczę i tutaj włożę. Tak, żeby było porówno. Nie było 9. Ja te wezmę i idę na moją działkę pierwszą. Idę ją dać do magazynu. Fajna jest opcja latania. Gdybym miał wybrać jedną rzecz za te 30 chyba złotych z tego sponsora, to to latanie naprawdę jest strasznie OP. Ona strasznie pomaga. Chociaż te komendy naprawdę ułatwiają ludziom życie. Dobra, to sobie oddajemy. Przydały się nam bardzo. No dobra, blok tu nie powinien być, ale damy go tutaj, niech będzie. Dirt nam będzie jeszcze potrzebny, więc weźmiemy sobie stack, nożyczki, no i to chyba tyle, co nam będzie potrzebne. Itemy sobie tylko odłożę i zapraszamy graczy. Tylko jeszcze się zastanowię, o co będzie ta, wiecie, te zawody, o co będą. Stwierdziłem, że książka z mendingiem jest warta 3500 zł, więc zaraz zobaczymy ukośnik rynek i zaraz zobaczymy, ile jest warta ta książka z mendingiem. Zmora stawonogów, mending nie widzę tutaj, żeby sprzedawali, ale na pewno jest, bo mending jest no, wartościową książką, więc może zrobimy o nią konkurs. Ochrona 3, no właśnie nie widzę tutaj książeczek z mendingiem, ale czasami naprawdę dają za 3,5 tysiąca może taki mending. Nie jest to taka droga książka. No. Mending jest za drogi według mnie, <clears throat> więc nie będę go dawał, ale mam nagrodę, która może naprawdę zadowolić. Mam naprawdę fajną. 5 staków lazurytu, dokładnie. Czyli 32 bloki.
Ja sobie to wezmę i zamienię na bloki. Ostatecznie 16 bloków, bo są one drogocenne. Zaraz zobaczymy, czy ludzie się będą zgłaszać, więc idę z nagrodą na drugą działkę. PH2. Ok. I co? Robimy event. Ok. Robię kolorki o 16 bloków lazurytu, kośnik TPA. Jednak zmieniłem na 10 tysięcy. No cóż, stracę te 10 tysięcy, ale przynajmniej ktoś przyjdzie, bo nikt nie chciał. O, jest. Kośnik TP. Akcept. Pierwsza osoba. Będę akceptował kolejne osoby. Już tepło do mnie dużo osób. Jeszcze jedna. Dobra, zaczynamy. Biały, żółty, pomarańczowy, zielony. Nie przyszło parę osób, bo cena nie jest taka wykwintna, wiadomo, więc czerwony nie uczestniczy i błękitny nie uczestniczy. Mamy 4 zawodników. To pierwszy. Zamykamy ich. Pyk. I zaczynamy kolorki. Tu już wyrzuciłem. A czekajcie, jeszcze jedna osoba chce. Pyk. Ok, ona idzie do czerwonego. Pyk. Teraz już można zaczynać. Ok, kolejna osoba. Błękitny. Kolejny raz błękitny. A nie ma błękitnego, dobra, nieważne. A jest czerwony? Nie ma czerwonego, o kurde. To jest teraz. Tutaj. Kolejny raz, no, wszyscy mają wyrównane, kurde, szanse. Tak, on się pyta, kto pierwszy. Błękitny. No, no. I wygrywa błękitny, choć którego nie ma. <laughs> Pomarańczowy.
I pomarańczowy wygrywasz. Wygrywasz. X Kuba. Ukośnik X Kuba. X Kuba wygrywa. XXU Kuba ukośnik Pay XX Kuba Kubala 10 tysięcy złotych. I już was wypuszczam. No i co? Na razie. Oni zaraz się wytepają i tak tutaj na działce nic złego nie zrobią mi.